Od wielu lat jesteśmy ściśle związani z branżą dekarską. Kreujemy, projektujemy i wytwarzamy produkty, które są nieodzowną częścią dachu. Produkty z logo I V T zapewniają wentylację dachu, zabezpieczają poddasze przed wilgocią, uszczelniają wszelkie połączenia i przejścia przez połać dachu, służą do mocowania dachówek, wreszcie zapewniają możliwość bezpiecznego wejścia na dach i ochronę przed spadającym śniegiem. I V T. Działamy na wysokości zadania.